Czy zima zaskoczyła Milkę? Aj tam, ona lubi. A już za 2 dni 13-14 stopni. Wiosna. I od tego czasu już właśnie będzie ciepło. <clears throat> Miejmy nadzieję. Miejmy? Miejmy. No i nie byliśmy wczoraj skuterami na cmentarzu. Miała być pierwsza wyprawa, ale było załamanie pogody. Łatwo się przeziębić. No nie, za zimno. Bez sensu. Nic na siłę. W kółko ta sama droga. Tylko zmieniają się warunki atmosferyczne, pogodowe, pory roku. Wciąż to samo. Myślą Państwo czasem o zmianie nawyków, przyzwyczajeń, robienia w kółko tego samego i tak samo? No właśnie. A można by było zmienić kolejność, jakoś urozmaicić ten czas, tą drogę, tę, tą. To jak z tymi obiadami. W kółko pomidorowa, krupnik, rosół, barszcz. Co tu jeszcze wykombinować? Dlatego tak fajne są te wyjazdy skuterowe, bo nigdy nie wiem, gdzie będę nocował. Co mnie spotka, kogo spotkam. A tak, proza życia. I co jest za tym zakrętem właśnie? To jest ciekawe. Co jest za tym zakrętem? Pozdrawiam. Pozdrawiam.